Siemaneczko moi drodzy, słuchajcie, dzisiaj opowiem wam historię dwóch na pozór podobnych do siebie fachowców. Pierwszy z nich to Czesiek, porządny fachowiec pracujący na porządnych narzędziach, z doświadczeniem, ale mający jedną wadę. Pieniądze się go nie trzymały. Zawsze kiedy była rozmowa o pieniądzach, on pokazywał słonika i to bez trąby. Drugi to Krzysiek, fachowiec z doświadczeniem, również pracujący na porządnych narzędziach, inteligentny, ale słaby z matmy, choć jeżeli chodzi o pieniądze, potrafił liczyć. Obaj robią instalację elektryczną w podobnym standardzie i za podobne pieniądze. Obaj również używają podobnych uchwytów na przewody. Z tą różnicą, że Czesiek montuje te uchwyty do sufitu standardowo, używając do tego celu wiertarki, wkrętarki, młotka oraz kołka, przez co czas wykonania instalacji się wydłuża. Krzysiek natomiast dobrze wie, że czas to pieniądz i używa do tego celu osadzaka plus dedykowanych uchwytów przeznaczonych do przewodów. Wniosek jest taki, że praca jest wykonana tak samo dobrze, z tym, że Krzysiek wykonał ją pięć razy szybciej, przez co zaoszczędził czas i pieniądze. Dlatego teraz, gdy Czesiek pyta,
Pożycz no stówę do pierwszego, bo ja to jestem pusty jak bęben.
to Krzysiek odpowiada:
Nie mam drobnych, dam ci pięćset, może być?
nie bądź Cześkiem na budowie, oszczędzaj czas i pieniądze. Bierz przykład z Krzyśka. Pozdro.